Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpocznijmy modlitwą nasze kolejne spotkanie ze Słowem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Rozważamy Słowo Boże z Ewangelii według świętego Mateusza z rozdziału dziewiątego, wiersze od dwudziestego siódmego do trzydziestego pierwszego. Gdy Jezus przechodził, ruszyli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: Wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech wam się stanie. I otworzyły się ich oczy. A Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech nikt o tym się nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Kochani, jesteśmy zaproszeni do pięknego spotkania. Jezus spotyka ludzi cierpiących, spotyka niewidomych. Każda choroba, ale szczególnie utrata wzroku, słuchu, niezdolność do mówienia sprawia, że życie jest ogromnie uciążliwe, trudne. Przypomniałem sobie słowo wykluczenie. Bardzo wiele wydarzeń pozostaje przed właśnie niewidomymi zamknięte, niedostępne dla nich. To na pewno duże cierpienie. Można się nauczyć z nim żyć, można się nauczyć funkcjonować, nawiązywać relacje, korzystać. Wyostrzają się przecież inne zmysły, to prawda. Ale spotykamy cierpiących ludzi, trzymają się razem, razem działają, razem chwytają się nadziei. Taką nadzieją stało się dla nich to, że Jezus przechodzi. Kiedy dowiedzieli się, może pytali kogoś, święty Mateusz o tym dla nas nie napisał, ale ruszyli za nim. Ruszyli, jakie to mocne słowo, że uchwycili się tej sytuacji, tego spotkania, na które mieli nadzieję, jak deski ratunku.
Potrafi to być niesamowicie motywujące, pobudzające. I tak było u nich. Ruszyli za nim dwaj niewidomi, którzy wołają za nim. Nie siedzą cicho, nie przepraszają za to, że żyją, że, że może ktoś słyszy ich krzyk. Szukają pomocy. Może zdają sobie doskonale sprawę z tego, że wokół nich jest dużo ludzi, ale chcą, żeby ten krzyk doszedł do Jezusa. Zwracają się do Niego, używając pięknego imienia Synu Dawida. Pamiętajmy o tym, że jest to jeden z tytułów mesjańskich, a więc tym imieniem będzie nazywany ten, kogo Bóg pośle, wybierze, kogo uczyni swoim sługą, kogo namaści. Ma to być potomek Dawida. Upłynęło wiele czasu od tych, tej epoki, epoki Dawida, upłynęło wiele czasu, blisko tysiąc lat. I jeden z tych, który chodzi po ziemi, jest tak nazywany. Z pewnością dla tych, którzy byli blisko, to wołanie niewidomych było znaczące. Może traktowali to pobłażliwie, tak jeszcze, jeszcze jedno miejsce, jeszcze jedno serce, które ma nadzieję doczekać czasów mesjańskich. Może ktoś potraktował to poważnie, a może przy całej biedzie, jaką mają, tego, że są niewidomi, widzą więcej, widzą głębiej. Synu Dawida, ulituj się nad nami. Wołają, modlą się, modlą się na głos, modlą się publicznie. Proszą Jezusa, żeby im poświęcił uwagę, żeby się zatrzymał, żeby mogli się z Nim spotkać. To, co zwróciło moją uwagę, to fakt, że ta scena rozgrywa się na zewnątrz, publicznie. Wołają, jest tak wielu ludzi wokół nich, słyszą to wołanie. Jezus na to wołanie w tym momencie nie reaguje. Wchodzi do domu, niewidomi idą za nim. I rozmowa rozgrywa się tam, w zaciszu, sam na sam. Oni i Jezus. Dopiero tam padają pytania Jezusa, ich odpowiedzi. Nie na ulicy, nie publicznie. Czy to coś niewłaściwego rozmawiać publicznie o Bożych sprawach? Czy to coś niewłaściwego wołać za Jezusem, ulituj się nade mną, nad nami, synu Dawida? Może nie niewłaściwego, ale wszystko ma swoją przestrzeń, wszystko ma odpowiednie miejsce. Rozmowa o ich uzdrowieniu, o ich wierze potrzebuje zacisza.
Jezus wybiera takie miejsce, daje nam ważne wskazanie, sam na sam. Oczy, które otrzymają na nowo, zostanie przywrócony wzrok. Najpierw w sposób taki tajemniczy, duchowy spotykają się, takie, taki obraz spotykamy często, że ktoś spotyka się w cztery oczy, blisko, sam na sam. Wierzycie, że mogę to uczynić? Pytanie Jezusa nie tylko dotyczy tej sytuacji, ich cierpienia, ich choroby, ich braku wzroku. Nie tylko tego. Kiedy połączymy Ewangelię z czytaniem, które jest właśnie w liturgii, to, to słyszymy zapowiedź, że głusi usłyszą słowa księgi w ów dzień, w tym czasie, kiedy Bóg spełni swoje obietnice, a oczy niewidomych wolne od mroku i od ciemności będą widziały. Uzdrowienia Jezusa są spełnieniem zapowiedzi, są znakiem dla żyjących współcześnie Jezusowi, że Bóg spełnia swoją obietnicę, że czasy mesjańskie trwają, nastały. Przyszedł czas wypełnienia Bożych zapowiedzi. Czy wierzycie, że mogę to uczynić? Czy wierzycie, że Bóg teraz działa? Czy wierzycie, że Bóg posłał swojego Mesjasza? Znowu pięknie odpowiadają. Nie tylko mówią oczywiście, jak najbardziej, czemu nie? Mówią tak, Panie. Tak, wierzymy, że Ty jesteś tym, który ma władzę. Ty jesteś tym, który ma moc. Tak, Panie. Według wiary waszej niech wam się stanie. Zatrzymało mnie bardzo to słowo. Początkowo nie rodziło we mnie żadnych pytań. I tak było. Tak to rozumiałem, że Jezus otworzył im oczy. Ale co Jezus mówi przez to? Otrzymacie tyle, ile wierzycie. Otrzymacie tyle, ile się spodziewacie. Spodziewali się uzdrowienia, Jezus im dał. No to dobrze, to wszystko się dobrze skończyło. Ale potem koniec tego wydarzenia jest jakiś smutny. Bo Jezus mówi do nich, co więcej, święty Mateusz zapisał, surowo im przykazał. To jest bardzo ważne, co teraz mówi. Uważajcie, niech nikt o tym się nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy.
Mam wrażenie, że jest coś, czego nie byli w stanie przyjąć. Byli gotowi na przyjęcie uzdrowienia, na to dotknięcie Jezusa ich oczu, na to, żeby mogli widzieć, żeby ich oczy mogły widzieć, fizyczne oczy. I jakoś serce im podpowiadało, to jest Pan, to jest Syn Dawida, to jest czas mesjański. Ale czegoś im zabrakło. Zabrakło im, nie przyjęli tego, że Panu trzeba być posłusznym, że tajemnicę tego spotkania należy zachować. Tego już nie potrafili. Wyszli na zewnątrz, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Czy to coś niewłaściwego? Jezus tego nie chciał. Chciał, żeby to zachowali dla siebie. To wydarzenie miało przede wszystkim zbudować ich wiarę. Dla innych Jezus chce przyjść jakby wobec każdego inaczej, odpowiednio, na uboczu, w ciszy serca. Istnieje taka niebezpieczna pokusa, żeby o wszystkim mówić publicznie. Niestety żyjemy w takim czasie, kiedy się to staje niemal normą. To zwyczajne, to powszechne, normalne, że o wszystkim się tak opowiada. O najbardziej osobistych wydarzeniach, przeżyciach, o trudnościach, które pojawiają się w rodzinie, o kryzysach małżeńskich, o łaskach, których Bóg udziela. Dlaczego tak jest? Może ta pokusa pracuje w ten sposób, jeżeli nie mam nic do powiedzenia, to nie jestem ważny i nie wybieram, nie prowadzę żadnej selekcji, czy o tym warto powiedzieć, czy nie. To błąd, to niewłaściwe. Łaska jest takim darem, który ma budować moje serce. Potem, w, w tym momencie, kiedy to będzie potrzebne, kiedy będę do tego pociągnięty, usłyszę takie natchnienie, mogę się tym podzielić z innymi. Nie od razu. Tracę łaskę, chociaż pewnie nie stracili wzroku ci niewidomi, to jednak coś z tego doświadczenia wiary, którego Jezus chciał im udzielić, stracili, nie przyjęli.
Na pewno wiele łask otrzymujemy od Boga, także w tym czasie trudnym. Może otrzymujemy je pośród jakiegoś ograniczenia, wykluczenia, choroby, cierpienia. Jezus chce, żebym o swoim spotkaniu z Nim rozmawiał przede wszystkim z Jezusem, z Nim samym. Żeby to spotkanie było czymś, co mnie buduje od środka. Warto słuchać tego słowa, które Jezus kieruje do tych niewidomych, już uzdrowionych. Niech nikt o tym się nie dowie. Zachowaj to dla siebie. Strzeż tego jak skarbu. Wiele takich miejsc w Ewangelii znajdziemy, kiedy Jezus do dyskrecji, do tajemnicy, do zachowywania sekretu wzywa, mobilizuje, nakazuje, tutaj surowo. Prośmy o to, żebyśmy byli zdolni nosić w sobie tajemnicę, żebyśmy jej strzegli, pielęgnowali, tak jak Maryja, która zachowuje te wydarzenia i rozważa je w sercu. Niech ona, która szczególnie jest z nami, kiedy czytamy Słowo, niech Maryja, która szczególnie nam przewodzi w drodze adwentowej, wyprasza nam taką łaskę dyskrecji, noszenia w sercu tego, co Bóg nam uczynił. A we właściwym czasie każde z tych słów wyda swój owoc i będzie światłem dla innych. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pan z wami, z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem.